Ty promujesz bardzo fajną ideę, która jest bardzo bliska mojemu sercu, że stawiasz na dialog, takie mam sobie wrażenie.
Mhm.
Stawiasz na dialog, to się wydarza w komunikacji między wami, a nie jednostronnie, prawda? Czy podczepienie się jakieś aglomeraty już gotowe.
Absolutnie.
I w tym momencie są szkoły, które się nastawiają właśnie, jak mówisz, tylko na to, co oni pompują, a nie to, co świat ma dla nich także, czyli kto jest po drugiej stronie, czy ta kobieta piękna, czy dla niej to będzie mężczyzna, prawda?
Mhm. Tak.
Ale ostatecznie rezultat jest taki sam w rozumieniu fizycznym, że dwie osoby albo ze sobą są razem, albo nie są. Stąd też dla ludzi, duża ilość ludzi, którzy są nastawieni bardzo konfrontacyjnie do życia, prawda? Że dla nich życie jest wojną, oni mogą... Źle by było, ale najgorzej by było, gdyby nie byli w stanie zrozumieć tego, co ty proponujesz, tak? Czyli, że dialog nie byłby dla nich opcją.
Znaczy ja nie twierdzę, że to jest dla wszystkich, bo w ogóle nauka tego to w ogóle nie jest dla wszystkich, ale
Mhm. Mhm. Jakie mam alternatywy, jeśli mogę cię spytać, dla metafory wojny, która zachodzi, prawda? Czy ja tutaj muszę zdobyć i tak dalej. Jakie ty widzisz alternatywy dla tego?
Mhm. Znaczy tak, ja jeszcze jakby wracając do tego, co mówiłeś, ja bym się nie zgodził, że outcome jest taki sam, że efekt końcowy jest taki sam, bo nie jest.
Aha. Mhm. Mhm.
Bo można się masturbować przy pomocy drugiej osoby, przy pomocy tej kobiety i uważać, że to jest efekt, ale można zbudować z nią coś wyjątkowego, gdzie seks jest środkiem do celu, a nie celem samym w sobie.
Mhm, mhm. Mhm, tak, to trochę to przypomina mi to, jak ja tłumaczę ludziom różnicę pomiędzy tantrą a bzykaniem się w kiblu.
Więc oczywiście.
Natomiast dla masy osób to jest jedno i to samo. Tylko że tantra nie ma tego dreszczyka, co seks w kiblu, tak?
Będzie, okej. <laughs> Znaczy
<laughs> Rozumiesz, że to poziom gustu na świecie jest na tyle...
ja się zgodzę z tym, że niektórzy nie będą w stanie zrozumieć, na czym polega ta różnica, o której mówię.
<laughs> Aha. I jaki